Spójrzmy na początek na trójkąt o wierzchołkach ACS. Jest to trójkąt prostokątny równoramienny. Ponadto jest to trójkąt charakterystyczny o kątach 45, 45, 90 stopni. No skoro wiemy, że jest to trójkąt równoramienny, bo przecież ramiona tego trójkąta to są krawędzie boczne ostrosłupa, więc te krawędzie są jednakowej długości. I ponadto, jeśli wiemy z polecenia, że miara kąta zawartego między przeciwległymi krawędziami bocznymi jest równa 90 stopni, no to nie może być inaczej. To jest na pewno ten trójkąt. I to jest bardzo ważne, ponieważ tutaj przeciwprostokątna tego trójkąta, no, czyli ten bok o długości 5, możemy policzyć, a w zasadzie możemy go oznaczyć w ten sposób, jego długość, jako a pierwiastek kwadratowy z 2. To jest tak jak przekątna w kwadracie. Ponadto zauważ, że w podstawie tego ostrosłupa mamy kwadrat, ponieważ ostrosłup jest prawidłowy, czworokątny. To, że on jest prawidłowy, to oznacza, że w podstawie mamy wielokąt foremny, tak? A wielokąt foremny to jest taka figura, która ma boki jednakowej długości i kąty tej samej miary. Więc skoro to jest czworokąt, no to <laughs> musi być kwadrat. Dobra. Mniejsza o to. Teraz policzymy, ile wynosi a. Przyrównajmy, że a pierwiastek z 2 jest równe 5. Podzielmy obustronnie równość przez pierwiastek kwadratowy z 2 i usuńmy jeszcze niewymierność z tego mianownika. Otrzymamy 5 pierwiastek kwadratowy z 2 drugich. I taka jest długość krawędzi bocznej. Ponadto zauważmy, że jeśli w podstawie mamy kwadrat, przekątna kwadratu ma długość a pierwiastek kwadratowy z 2, to oznacza, że bok kwadratu musi mieć długość równą a. Czyli wychodzi na to, że wszystkie krawędzie w tym ostrosłupie są jednakowej długości. A my mieliśmy policzyć sumę długości wszystkich krawędzi. Łącznie w ostrosłupie mamy 8 krawędzi. Wszystkie o długości a. No i teraz podstawmy w miejsce a 5 pierwiastek kwadratowy z 2 drugich. Skróćmy dwójkę i ósemkę przez 2. Pomnóżmy 4 razy 5 pierwiastek kwadratowy z 2 i wówczas otrzymamy 20 pierwiastków kwadratowych z 2. A, i najważniejsze, dopiszmy jednostki.
Tutaj jednostką jest decymetr.